www.e-kolo.pl.
To jest drugi już, tak jak pani redaktor powiedziała, Jarmark Produktów Regionalnych. To był taki pomysł w ramach promocji powiatu, by stworzyć też promocję lokalnych producentów żywności, tych, którzy produkują na małą skalę, ale dobrą lokalną żywność. I tutaj dzisiaj możemy właśnie tych producentów, tych lokalnych producentów żywności dzisiaj spotkać, pokosztować, bo jest i degustacja, ale jest ta szansa i możliwość zakupu tych produktów. Pomysł się zrodził z tego tytułu, że tak naprawdę dziś już chyba <clears throat> świadomość nasza żywieniowa jest bardzo duża i każdy chce jeść dobre i zdrowe produkty. I tak naprawdę to produkty lokalne zapewniają nam przez to, że wyrabiane są tradycyjną metodą, tak naprawdę ten niepowtarzalny smak, ale i ten niezwykły aromat, co dzisiaj też można przy wielu tych stoiskach poczuć. I w dobie tej ogromnej chemizacji produkcji żywności, to co jest realizowane w ramach tej produkcji masowej, to dzisiaj właśnie produkty lokalne pozbawione są tej chemii, tych dodatków, tych ulepszaczy i tak naprawdę to jest czysty produkt. A jak czysty, to i zdrowy. I stąd też chcemy promować to, co jest dobre, to, co jest polskie, a najlepsze, żeby było kolskie. I takie jest nasze przesłanie. A drugą takim elementem, na którym nam bardzo zależy, to tak naprawdę promocja naszego regionu, naszego powiatu, bo produkty regionalne to też w produktach regionalnych chyba najbardziej jest przedstawiana tak naprawdę nasza historia, tradycja, kultura i ta tożsamość regionu zawiera się w tych produktach lokalnych, co z przyjemnością promujemy.